Na program zaprasza fabryka mebli biurowych Maro. w w w kropka maro kropka p l. Na program zaprasza salon mody Cybina. w w w kropka cybina kropka p l.
Wielka to przyjemność i zaszczyt niemały móc gościć nie po raz pierwszy w Państwa komputerach, telewizorach i telefonach. Bardzo się cieszę, że mogę przy tej okazji powiedzieć dzień dobry i zaprosić na kolejną porcję ciasteczek rozrywkowych. Dochowując tradycji, wypiekliśmy na dziś trzy kruche ciasteczka. Posypaliśmy je odrobiną humoru, dodaliśmy szczyptę wiedzy i serwujemy z dużą przyjemnością. W imieniu malującej damy zapraszam na ciasteczko pierwsze, malarskie.
Dziś mam dla Was, kochani, niesłychaną opowieść. Historię z udziałem pierwszego polskiego impresjonisty. Józef Pankiewicz, autor obrazu Targ na kwiaty pod kościołem Świętej Magdaleny w Paryżu. Wyjechał do Paryża po tym, jak kolekcjoner hrabia Ignacy Korwin-Milewski kupił jeden z jego obrazów. A hrabia Milewski, choć sam był ekscentrykiem, to trzeba wam wiedzieć, artystom płacił po królewsku. Dlatego do Paryża malarzy wyjechało dwóch, Pankiewicz i jego przyjaciel Władysław Podkowiński. Bardzo elegancki artysta, który ponoć, ale nie mówcie o tym nikomu, na zajęcia z rysunku przychodził z poduszeczką, którą kładł na kolana, by nie zaplamić spodni. Elegant, prawda? W Paryżu przyjaciele zajęli dawną pracownię Chełmońskiego. W świat sztuki francuskiej, a konkretnie w świat impresjonistów, wprowadzał ich nie byle kto, bo sam Theo van Gogh, brat słynnego Vincenta, który sam handlował dziełami sztuki. Ponoć to właśnie Theo pokazał Pankiewiczowi jako pierwszy impresjonistyczne obrazy, z których największe wrażenie wywarły na nim dzieła Moneta. Pod wpływem spotkania z impresjonizmem, nowym podejściem do koloru i światła, Pankiewicz przemalował Targ na kwiaty, który początkowo miał być obrazem realistycznym, tworząc iście impresjonistyczne dzieło. Pankiewicz odchodzi tu od jednolitego koloru na rzecz rozbicia plamy barwnej. Porzuca akademickie wygładzenie, aby zaznaczyć fakturowość i kolejne warstwy nakładanej farby. Po powrocie z Paryża Pankiewicz liczył, że hrabia Ignacy kupi ów obraz i pokazał go Milewskiemu. I tu mamy króciutką anegdotkę o pierwszym impresjonistycznym dziele. Ponoć pan hrabia obejrzał obraz i powiedział, że owszem, kupi, ale pod warunkiem, że nieba będzie o czterdzieści centymetrów więcej. Po czym przejechał palcem po obrazie i dodał, i musi być malowane zupełnie gładko. I takie miał pan hrabia podejście do pierwszego polskiego impresjonistycznego dzieła autorstwa Józefa Pankiewicza.
Ciasteczko muzyczne zrobiliśmy dziś z francuskiego ciasta. Niech więc poprzedzi je francuski żarcik. Muszkieterów było trzech. Etos, Patos i Ajerkoniak. A najdzielniejszy z nich był D'Artagnan, czyli ja. Znaczy, mówią, że Zorro był dzielniejszy, ale to nieprawda, bo Zorro jednym ruchem szpady wycinał tylko z, a ja jednym ruchem szpady wyciąłem gościowi na brzuchu cały wierszyk w Szczebrzeszynie, chrząszcz brzmi w Trzcinie, a na plecach instrukcję obsługi iPhone'a X Max pięćset dwanaście G B i to w pięciu językach. Niech ma. Mhm. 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 A poza tym w soboty, niedzielę i święta wynajmuję się jako ochroniarz dla wysokich i smukłych kobiet, które ochraniam własnym ciałem, a trochę go jest, nie?
Akordeonistę? S'il vous plaît. Co noc serce gra w tę grę, która zowie się l'amour. Lecz ciału doskwiera brak mężczyzny, co silny jak tur. Bo w dzień chodzi wciąż za mną tylko mały D'Artagnan. Jest wątły, jest blady, a ma chęć na psoty. Jeśli chcesz mieć w sercu mym swój tron, mój messie D'Artagnan, to radzę pić uchkiem tran. Och, pij, mój messie D'Artagnan, pij tran oraz jedz rzepę. Będziesz miał od tego krzepę. Wtedy ja spośród dam szansę dam tobie za tę krzepę.
Może to będzie mój błąd i serce choć boli mnie jak ząb, a z wszystkich mych dużych ran sączył będzie się ten tchan. Lecz pij mimo to wciąż tchan. Och, pij, mój messie D'Artagnan. Mniej Pepsi, mniej coli, bo od tego boli wątroba oraz mdli. Więc pij tylko tchan D'Artagnan. Nabiegaj z nim sił tu i tam, zwłaszcza tam, a będziesz mógł grać w tę grę, grę, którą l'amour się zwie. Nie trać czasu, pij do dna! Och, warta jest tego ta gra, bo spośród dam to właśnie ja za tę krzepę szansę ci dam. Monsieur D'Artagnan.
W zaczarowanej krainie językowego savoir-vivre'u małe krasnoludki w niedużym piecu, korzystając z przepisu zawartego w słowniku języka polskiego, wypiekły słodycz, która warta jest spróbowania. Bo legenda głosi, że kto ugryzie choć kawałek tego ciasteczka, ten zawsze już będzie wiedział, czy mówi się w dniu dzisiejszym, czy nie mówi.
Pamiętaj, mówi się dzisiaj, a nie w dniu dzisiejszym.
Mów zawsze dzisiaj, a nie w dniu dzisiejszym.
Nawet jak jutro będzie dzisiaj, to też mów dzisiaj, a nie w dniu dzisiejszym.
Pamiętaj, mówi się dzisiaj, a nie w dniu dzisiejszym.
Życzę więc Państwu dzisiaj, abyście dzisiaj, jutro, zawsze nosili radość w sercu, słońce w duszy i pięćdziesiąt złotych w portfelu. Bo bez radości, słońca i pieniędzy trudniej żyć. Tendencyjnie zauważę, że pieniądze wymieniłem na końcu, bo jak napisał kiedyś ktoś mądry, ludzie mówią czas to pieniądz, ja mówię inaczej, czas to miłość. Wyczekując kolejnego spotkania z panią i z panem, żegnam się tendencyjną formułką do smacznego zobaczenia. A, i miłości życzę.
Sponsorem programu była fabryka mebli biurowych Maro. w w w kropka maro kropka p l. Sponsorem programu był salon mody Cybina. w w w kropka cybina kropka p l.